Witam serdecznie wszystkich, z tej strony Rybka. Tu jesteśmy właśnie przy zbrojni, y, przy akwarium sto dwadzieścia litrów. Zbrojniki żyją. Ojej, złapię, złapię. O, widzicie? I są dwieście jeden L i jak dobrze widzę, yy, ten drugi gatunek trzysta czterdzieści L bodajże. Słuchajcie, i tu wam pokazuję właśnie, tak z ręki kręcę akwarium. Właśnie sto dwadzieścia litrów. No i mam dla was niespodziankę, ale to przy, y, niespodzianka jest, ale też muszę, muszę wam zaraz coś powiedzieć, bo chcę być uczciwym człowiekiem dla was, akwaryści. I jeszcze coś chcę wam właśnie pokazać, powiedzieć. Także w tym akwarium wszystko w najlepszym porządku. Udało mi się zbrojniki złapać i dlatego tak trzęsło. Także spotykamy się właśnie teraz przy moim głównym zbiorniku. No i widzicie sami, spotykamy się przy moim głównym zbiorniku. To właśnie dołożyłem sobie, właśnie kolega mi przywiózł, muszę powiedzieć, bo bym nie wytrzymał. Ładnego korzenia dołożyłem i trawę, widzicie tam z tyłu trawa. Ale chcę być dla was szczery po prostu i stało się. Yy, niestety, ale po podmianie wody, jak wiecie, zmieniałem stolik. Moje śliczne gurami się wypisały i niestety poniosłem porażkę. Po prostu muszę wam powiedzieć, padły mi ryby i tyle w temacie. W tyle te, w temacie, szkoda mi rybek. Właśnie dzisiaj rozmawiałem z kolegą od, zbiornik, od zbrojników.
No i właśnie Rybka zrobił właśnie błąd. Stary chłop, a bo, bo po prostu popełniłem błąd, przyznaję się bez bicia, także popełniłem błąd. No także szkoda, szkoda, szkoda mi właśnie tych guraminków. Także wam tutaj pokazuję. I słuchajcie, akwaryści, co mogę wam powiedzieć, tak po swojemu, po ludzkiemu. Spotyka mnie coraz więcej przyjemnych rzeczy i ludzi o dobrych sercach. Naprawdę, słuchajcie, nie warto wątpić w żadnego człowieka, bo na właśnie na tym naszym YouTubie akwarystycznym obserwują mnie ludzie. Nie wiem, co się dzieje, ale naprawdę jest dużo bardzo dobrych ludzi, którzy mi dużo pomagają. Nie chcę wymieniać ich, ale naprawdę jestem im bardzo wdzięczny. Także wszyscy wiedzą, o kogo chodzi. No i postanowiłem, że w miarę moich możliwości każdy z was, no może nie każdy, ale będę patrzył na takich akwarystów, którzy, którzy są, których nie stać na coś. Nie o to chodzi, że po prostu będę kogoś omijał, ale bardziej będę patrzył, że kogoś nie stać i takiemu właśnie akwaryście coś właśnie będę wysyłał. Tak postanowiłem. Dlatego postanowiłem, bo mi kiedyś w życiu kiedyś pomagał ktoś, jak zakładałem sobie ryby, to ktoś mi założył te ryby. No ja postanowiłem sobie, sobie i tak, i tak to właśnie będzie. Zdania nie zmienię. Także niestety, ale też muszę się odwdzięczyć jakoś dla was wszystkich, bo teści mi dużo pomogli. I słuchajcie, niedługo wam nakręcę filmik, co mam.
I jakie tutaj właśnie, yy, jak to po swojemu powiedzieć, będę robił sobie akwaria. Także każdy z Was będzie wiedział, widział. Wiem, że może będzie nudny filmik, ale powiem Wam szczerze, dzisiaj bardzo źle się czuję. Także postanowiłem i tak nakręcić na siłę, bo też chciałem yy, podziękować koledze. Nie będę wymieniał, o kogo chodzi, ale powiem. Koledze od zbrojników. <coughs> No i oczywiście pozdrawiam jego całą rodzinę, żonę, dzieci. No i też pozdrawiam Krzysia. Pozdrawiam innych akwarystów, bo naprawdę jesteście super. Jaki jestem, taki jestem, ale jestem. Jeszcze jestem i dopóki jestem, będę z wami się dzielił tym, co mam. A powiem wam szczerze, zrobiła mi się na strychu hurtownia. Hurtownia rzeczy akwarystycznych. Także zobaczycie sami w następnym filmiku, ale będę stopniował powoli i pomału. A teraz wam pokażę, jak akwarium wygląda z bliska. Tak właśnie wygląda akwarium. Jak tu widzicie, dałem anubiasa na ten korzeń, ale to nie ten korzeń. Tu gdzie jest mech, naprawdę jest piękny ten korzeń. Tylko go bardziej dałem z tyłu. No bo wiadomo, tam mam zbrojniki. No i młode ryby się chowają, ale tutaj nie ma prawa, żeby jakaś rybka przeżyła, bo skalary, to sami wiecie o tym. Tu jest duży korzeń. To jest ogromny korzeń, naprawdę. Ten korzeń ma tyle zalet, że ma dużo różnych yy, kryjówek, wejść. Jeszcze specjalnie wiertarką nawet wierciłem im yy, takie specjalne jamy, dziury porobiłem, bo miał chyba ze cztery, a im jeszcze dorobiłem chyba ze trzy. No jak tu sami widzicie, dałem anubiasy, a ten duży korzeń, tak żeby miały kryjówkę właśnie. Glonojady się lubią tam chować, kiryski, inne rybki. Tak wygląda właśnie. Będę wam po długości kierował ten akwarium.
I sobie możecie zobaczyć. Jak sami widzicie, roślin tu jest coraz więcej. Nie, po prostu dzisiaj tylko dostałem jedną roślinkę. Właśnie tą trawkę tutaj wam pokazuję. O. Jak to się mówi, nurzaniec. No ja się na roślinach za bardzo nie znam. Ale chyba tak. I jeszcze zrobimy inne ujęcie. Sami zobaczcie, jak mi tutaj anubias zarósł. Tu włożyłem sobie właśnie, jak ten korzeń jest na dole. I anubias. To jest korzeń taki rozgałęziony, ale on cały zarośnięty jest anubiasem. No i tutaj właśnie włożyłem kokosa. No i pojedziemy teraz tutaj. Tu właśnie od, od Krzysia dostałem, nie będę wymieniał od którego Krzysia. Anubiasa. Zobaczcie, jaki ładny, wysoko rośnie. Już go miałem w akwarium. O, widzicie? Tu widzicie, doszły mieczyki. Także porażka. Ale kolega był. Wszystkośmy sprawdzili. Jest wszystko ok. Jest wszystko ok. Także powiem wam szczerze, nie się, jak to jest przysłowie, nie, nie śmiej się dziadku z czyjego wypadku, ale się nigdy z nikogo nie śmiałem. No raz mi ryby popadały, ale już cały, cały zbiornik padł, mieczyków, jak wiecie. No ale przez własną głupotę znowu se popełniłem głupotę i do świeżej wody wrzuciłem guraminy i rybki mi padły. Nic tu mi więcej nie padło, tylko guraminy. Także nie będę żadnych ściem walił. Po prostu przez własną głupotę. Także tak, tutaj jest jedenaście minut. Jeszcze wam pokazuję z bliska. Skalarki wszystkie żyją, molinezje. Tu widzicie, mieczyki też. W następnym filmiku wam pokażę, co planuję i co mam. I o was też nie zapomnę. Także pozdrawiam wam serdecznie. Jeszcze raz wam dziękuję za te tysiąc siedemset, siedemset subskrypcji. Także dziękuję jeszcze raz z całego serca. Do następnego filmiku. Cześć, jesteście wszyscy wielcy.